Szanowni Państwo, za nami grudzień, za nami cały rok 2019. To też korzystając z okazji, chciałbym Państwu w ramach tego comiesięcznego biuletynu informacyjnego przekazać aktualności z grupy AFORTI, podzielić się z Państwem naszymi wynikami sprzedażowymi oraz opowiedzieć o aktualnych procesach, o aktualnych projektach w ramach naszej grupy w Polsce i poza granicami kraju. Miesiąc grudzień zakończył dla nas bardzo owocny okres, owocny rok, gdy mówimy o finansowaniu dla przedsiębiorców. Nasza spółka pożyczkowa AFORTI Finance udzieliła w ubiegłym roku polskim, rumuńskim przedsiębiorcom finansowania o łącznej wartości blisko 25 milionów złotych. To jest bardzo zadowalający dla nas wolumen, ale również cieszymy się z dużego zainteresowania wśród przedsiębiorców naszymi produktami, naszym finansowaniem. Tylko w samej Polsce w ubiegłym roku przyjęliśmy 1300 aplikacji, 1300 wniosków pożyczkowych od polskich przedsiębiorców o łącznej wartości blisko 200 milionów złotych. Bardzo dobrze rozwija się nam również rynek w Rumunii. Jeszcze pod koniec 2018 roku otrzymaliśmy tam licencję pozabankowej instytucji pożyczkowej, a od kilku miesięcy operacyjnie już w Rumunii działamy, operacyjnie udzielamy pożyczek i tylko w ciągu tych kilku miesięcy, ostatnich miesięcy, przyjęliśmy w Rumunii aplikacje pożyczkowe, wnioski o wartości blisko 15 milionów złotych w przeliczeniu oczywiście na naszą polską walutę. AFORTI Exchange notuje kolejny rekordowy rok. Obrót na platformie wymiany walut w Polsce oraz w Rumunii, na tych obu platformach, ten obrót wyniósł w ubiegłym roku ponad 600 milionów euro. Jest to bardzo udany rok, bardzo duże wzrosty rok do roku. Wystarczy zauważyć, że obrót w Polsce w porównaniu do roku wcześniejszego wzrósł o 50%, a w Rumunii ten wzrost rok do roku wynosi ponad 130%. Uzupełnieniem naszej oferty dla przedsiębiorców są usługi windykacji, czyli spółka AFORTI Collections. Tylko w grudniu spółka przyjęła zlecenia windykacyjne o wartości nominalnej ponad 34 milionów złotych, a od początku obecnego roku, w całym 2019 roku wartość zleceń windykacyjnych przyjętych wyniosła ponad 450 milionów złotych. Grudzień był dla nas czasem podsumowań, czasem analiz, przemyśleń całego ubiegłego roku, ale był to dla nas też czas planowania, zastanawiania się, co możemy poprawić w naszych strukturach operacyjnie, abyśmy działali jeszcze lepiej i wzrastali coraz bardziej dynamicznie. Podjęliśmy kilka ważnych dla nas decyzji, również decyzji personalnych. Dokonaliśmy kilku awansów wewnątrz grupy AFORTI, między innymi pan Marek Paciorkowski, który zajmował stanowisko dyrektora do spraw rynków finansowych, awansował na stanowisko głównego ekonomisty.
Inny nasz kluczowy menadżer, pan Piotr Klinowski, został oddelegowany do Rumunii, aby nadzorować nasze spółki, spółkę pożyczkową, spółkę wymieniającą walutę. Wierzymy, że obecność pana Piotra Klinowskiego sprawi, że te spółki na tym obiecującym rynku będą wzrastały jeszcze dynamiczniej, jeszcze intensywniej. W miesiącu grudniu przyjęliśmy również program opcji menedżerskich na lata 2020-2022. Nasi kluczowi menedżerowie będą mogli skorzystać z przyznanych opcji, ale pod warunkiem zrealizowania założonych celów, założonych budżetów, co będzie korzyścią oczywiście dla nich, ale również dla wszystkich akcjonariuszy grupy AFORTI. W nowy rok, w rok 2020 wchodzimy z kilkoma rozpoczętymi projektami. Jednym z nich, jednym z głównych projektów jest proces starania się o przyznanie licencji pieniądza elektronicznego. Obecnie jesteśmy w procesie przed litewskim nadzorem, czekamy, rozmawiamy z nadzorem litewskim i krok po kroku dążymy do tego, aby ten proces się pozytywnie zakończył. Ale oprócz projektów już rozpoczętych w roku ubiegłym wdrażamy również nowe inicjatywy, nowe programy. Od kilku lat co kwartał w Polsce organizujemy tak zwane Investors Day, cokwartalne spotkania dla naszych inwestorów, naszych obligatariuszy, ale doszły do nas głosy ze strony klientów wymieniających u nas walutę, iż oczekują spotkań troszeczkę w nowej formule, czegoś innego. Dlatego już w styczniu, w tym miesiącu organizujemy tak zwane spotkania FX. Są to spotkania w 10 miastach w Polsce, kierowane głównie do klientów wymieniających walutę, do osób zainteresowanych sytuacją na rynkach walutowych. W trakcie tych spotkań głównym punktem będzie obecność pana Marka Paciorkowskiego, głównego ekonomisty. Pan Marek opowie o wszystkich zawiłościach związanych z wymianą walut, o wszystkich szczegółach, o tym, jak działać na rynkach walutowych, aby jak najwięcej zarabiać, więc już dzisiaj na te spotkania serdecznie Państwa zapraszam. Miesiąc styczeń rozpoczęliśmy również intensywną współpracą w ramach naszej umowy z Teatrem Gulliver w Warszawie. Już 5 stycznia odbyło się przedstawienie dla dzieci z ośrodków opiekuńczo-wychowawczych, ale za kilka dni, 25 stycznia, odbędzie się spektakl dla dzieci, dla rodziców, dla seniorów z okazji właśnie Dnia Babci i Dziadka. Serdecznie zapraszam dzieci, serdecznie zapraszam Państwa, ponieważ po spektaklu najmłodsi będą mogli zaznajomić się z teatrem od kulis, będą mogli zobaczyć, jak ten teatr wygląda od zaplecza, a nie tylko z tej perspektywy głównej sceny. Szanowni Państwo, ostatni rok zakończyliśmy wieloma sukcesami, również sportowymi. Sportowcy, z którymi współpracujemy, osiągnęli wiele sukcesów, między innymi pływak pan Kacper Majchrzak zdobył aż 5 medali na wojskowych mistrzostwach świata. Nasi kierowcy z drużyny drifterskiej zdobyli drużynowe Mistrzostwo Polski. Wierzę, że ten obecny, rozpoczynający się rok będzie również obfitował w wiele sukcesów sportowych, również biznesowych i że będą Państwo z nami przez cały ten bieżący rok. Dziękuję bardzo.